Dzisiaj musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy chcemy mieć Polskę jako kraj suwerenny, czy chcemy iść w kierunku Europy federalnej. To są podstawowe pytania i dzisiaj to są podstawowe dwa referenda, które trzeba by było w Polsce zorganizować. Pierwsze referendum to jest referendum właśnie, czy chcemy Polski suwerennej, autonomicznej, z własną konstytucją, czy chcemy państwa federalnego z konstytucją federalną, a my będziemy krajem federalnym. To jest pierwsza rzecz. I druga, niezwykle ważne referendum, które nasza organizacja, nasza partia będzie chciała tworzyć, to jest referendum konstytucyjne. Czy opowiadacie się Państwo za zmianą konstytucji i ewentualnie, jak już będziemy mieli taką poparcie i siłę merytoryczną, wydaje mi się, że z którą Polacy nie mają problemu, to taki projekt nowej konstytucji będziemy mogli Państwu przedstawić. I to tytułem wstępu, jakby chciałbym wyczyścić tą sferę z moich skrótów myślowych, mojego typu narracji, mojego jakby używania pojęć i układania pewnych obrazów. Tak więc, drodzy Państwo, YouTube czy Facebook to są elementy, które muszą być przejściowe. Nie przywiązujmy się do formy, nie przywiązujmy się do pewnych elementów, bo je można zmieniać. Tak samo jak teraz, jak do Was mówię, mówię trochę inaczej. Więc jestem świadomy tej narracji, że można zaszufladkować jakiegoś mówcę, można zaszufladkować jakąś partię, można zaszufladkować jakąś przestrzeń biznesu, przestrzeń działalności i nią kreować, tak? Najpierw się system uczy, później zwalcza, eliminuje. Więc drodzy Państwo, nie przywiązujmy się do formy, jakby bądźmy poza strukturą formy w przyjmowaniu obrazów. Raczej patrzmy na treść, na to, co one ze sobą niosą, jakie nam dają wartości, jakie nam dają możliwości, kim my się staniemy dzięki nim. Rozumiecie Państwo? Kim my się stajemy dzięki nim? Jaki to ma wpływ na nas, na nasze rodziny, na nasze relacje? Bo nie możemy zostać koło tego obojętni, drodzy Państwo. Musimy się zacząć angażować w to życie. Musimy się zacząć działać, bo nikt, drodzy Państwo, za nas tego nie zrobi. Żadne media społecznościowe za nas tego nie zrobią. Jedynie, co możemy zrobić i nad czym mieć kontrolę, to właśnie nad naszymi wewnętrznymi mediami, polskimi mediami, polskimi polskimi YouTubami, polskimi Facebookami. Musimy tworzyć takie organizacje na terytorium naszego kraju, po to, żebyśmy mogli się poznać, mogli się komunikować i być niezależni od tych światowych narracji. Drodzy Państwo, i to jest niesłychanie ważne. I nieważne, czy jesteś dzisiaj katolikiem, czy postępowym człowiekiem, który chce wprowadzić lewicowe poglądy. Nieważne, czy jesteś liberałem, nieważne, kim jesteś, musisz, żeby uzyskać wolność, musisz o nią zawalczyć. I to zawalczyć najlepiej z polskimi braćmi, z ludźmi, którzy myślą po polsku, rozumieją Polskę i chcą Polski. Ale to tytułem wstępu tyle. Ja, drodzy Państwo, chciałbym nakreślić Wam pewną sytuację, z którą mamy do czynienia. Może sobie włączę nową, czystą tablicę. Biznes, tak? Ekonomia. Obiecałem. Ekonomia. Ekonomia w Polsce. Ekonomia w Polsce, drodzy Państwo. To wygląda tak, że Polska po 1089 roku był zryw solidarnościowy, Solidarność i skończył się komunizm. Takie żeśmy mieli przeświadczenie, drodzy Państwo, że się skończył komunizm i Polska otworzyła się na rynki zachodnie. Otworzyła się. Moim zdaniem to był jakby wybicie nam tej części, wybicie nam jakby tej, jak tu jest struktura ekonomiczna, załóżmy, że ten element narysowany jest struktura ekonomiczna, że te wejście do zachodu kosztowało nas jakby tą część, wybito nam jakby okno naszego domu, tak? Wybito nam okno naszego domu. Co ja przez to rozumiem? Przez prywatyzację, czyli wykup majątku i potencjału przedsiębiorstw po zaniżonej wartości, tak? Kluczowe elementy jak telekomunikacja, To jest Francja. Orange, tak? Co jeszcze mamy? Tutaj mamy cukier. Unia Europejska z Niemcami na czele. Tu mamy, ja mówię o pewnym uproszczeniu. Tu mamy media. Tu mamy Niemcy, USA, Discovery, TVN, Springer, cukier, przemysł, 40% przemysłu maszynowego Niemcy, maszyny. Co jeszcze mamy? Telekomunikacja. Jakby widzimy, że te wybicie, banki, bankowość, banki, to mamy Francja, Niemcy i czy USA. Ubezpieczenia, można też by było tutaj kilka rzeczy wprowadzić. Także drodzy Państwo, ja nie chcę tego wymieniać, bo tego jest niesłychanie dużo. To jakby było uderzenie, jakby tutaj było uderzenie i rozbicie nam tej struktury ekonomicznej naszego tworzącego się państwa od strony ekonomicznej, jaką ona w Polsce. I na tej fali budowaliśmy naszą strukturę przedsiębiorstw w Polsce, tak? Że to była, nasi przedsiębiorcy widzieli, jak to jest, jaki jest trend, żeby oddać tą całą, jakby to była taka ekspansja na zewnątrz. To można udowodnić, są wskaźniki jakby otwarcia się krajów tych postkomunistycznych na świat zachodu, nie? To są mierzalne rzeczy. Ja tylko mówię obrazowo, ale można to zmierzyć. Ktoś te badania zrobił, że Polska z tych krajów najbardziej się otwarła, tak? Na przykład, nie wiem, inne kraje jak Węgry, to na przykład, nie wiem, Polska 90%, na przykład Węgry się otworzyły na Unię, nie wiem, w 40%, tak? Czyli zaakumulowały swój majątek, swoje strategiczne zasoby, nie mówiąc tutaj już o tych zasobach wydobywczych, tak?
Zatrzymały w swoich rękach. I to można zdefiniować, to można określić. Do tego Państwa zapraszam, żebyście, jakby chcecie dociekać tego, to można by było w tą stronę pójść. No i tak powstawały polskie przedsiębiorstwa, mając taką kalkę, i one się budowały bardzo w rozdrobniony sposób. Bardzo dużo był nacisk na jednoosobowych, rozdrobnionych działalności gospodarczych, bo to była ustawa Millera. Mniej było takich większych spółek na zasadzie prawa handlowego, tylko bardziej działalność gospodarcza, tak? Działalność gospodarcza, rozdrobniona. Wiadomo, tutaj jakby nie ma możliwości bankructwa, więc tutaj za wszystko odpowiada się całym majątkiem swoim i rodziny, więc tu bardzo mocno, bardzo mocno rozdrobniona struktura ekonomiczna w Polsce. No i to właśnie skutkuje temu, że wypchnięto nam ten duży przemysł, na którym można było, na którym te przedsiębiorstwa na drodze jakby prywatyzacji można by było rozwijać, tak? Na rynki, najpierw rozwijać się na rynki polskie, później na rynki zagraniczne. Ale jeżeli wypchnięto nam tą znaczną część naszego potencjału strategicznego, no to, a z drugiej strony rozdrobniono nam działalność gospodarczą dopłatami do utworzenia stanowiska pracy, tego było masę. Masę takich impulsów, że twórz działalność gospodarczą, ale jakby i ta kreatywność Polaków wydaje mi się, że i tak była bardzo duża. I za każdym razem, jak mówiłem to o tych zasięgach, że jak jedno z tych przedsiębiorstw, czy kilka z tych przedsiębiorstw dochodziło do jakiegoś granicy wzrostu dużego, na przykład, nie wiem, 500%, to uchwalało się prawo, czy jakąś regulację i z powrotem od nowa cały proces trzeba było jakby podejmować. Tak samo jak na Facebooku. Aktywność, duże zasięgi, znakomite treści, ale że możemy tylko do określonego momentu wzrosnąć, więc nas cofano, rozdrabniano naszą przedsiębiorczość, żebyśmy nie mogli konkurować na tych rynkach zachodnich, tak? Czyli otworzono nas, jeżeli nas otworzono, nie mieliśmy jakby możliwości się obronić, nie mieliśmy żadnej tamy.
I państwo jednocześnie oddawało całą tą strukturę, rozdrabniając przez te lata, mówiąc: bogaćcie się, możecie wszystko osiągnąć za pomocą tych samych mechanizmów ekonomicznych, tak nam wpajano, a jednocześnie pozbawiano nas, na przykład wypychano jakąś dziedzinę konkurencyjną i część tych jednoosobowych działalności musiała szukać innej drogi do krzewienia dobrobytu. I drodzy Państwo, jakby nie ma przez taki sposób myślenia dzisiaj jakby nie możemy się bronić, albo nasze bronienie jest bezskuteczne. Na przykład skoro te przedsiębiorstwa nie mogły się rozwinać, nie mogły się rozwijać i mają jakiś tam kapitał, to kolejną nam rzecz zabrano, jakby możliwość łączenia się, możliwość współdziałania, że nie dość, że nas rozdrobnili, pokawałkowali, to jeszcze nie moglibyśmy się między sobą porozumieć. Czyli tutaj była cały czas narracja negatywna na przedsiębiorców, tak? Że to są przedsiębiorcy, to są niekoniecznie uczciwie dochodzą do swoich biznesów, w jakiś sposób pozwolono systemowo korumpować, czyli system jakby korumpujący, czyli jakby tworzyły się pewne jakieś enklawy, to przede wszystkim jakieś enklawy, przede wszystkim, nie wiem, enklawy samorządowe. To jest po prostu pewne enklawy, w których robiło się interesy i jakby nie wychodziło się na zewnątrz tej enklawy, tak? Czyli rozdrobnieni i podzieleni. Dlaczego podzieleni, drodzy Państwo? Już Państwu tłumaczę. Podzieleni, ponieważ nie mogliśmy stworzyć żadnego finansowego konsorcjum, tak? Bo można na przykład by było utworzyć konsorcjum, jakiś finansowy fundusz na przykład, fundusz w ramach tego, fundusz finansowy, który mógłby zarządzać jakimiś podmiotami, tak? Dużymi, tak? Przejmować spółki, które były już gotowe do prywatyzacji, czyli na przykład spośród tych rozdrobnionych kapitałowo elementów można by było na przykład zrobić fundusz na poziomie 200 milionów, tak? I tutaj na przykład Na przykład jakby było 200 wspólników, tak? Tworzących ten kapitał, na akcję by się kupiło, każdy z tych podmiotów musiał za milion, a byłoby ich 200 sztuk z tych rozdrobnionych firm, zatrudniających powiedzmy do 500 pracowników i trochę mniej, małych, średnich, można by było osiągnąć taki kapitał, tak? Można by było jakiś Ursus, można by było kupić, tak? 70 milionów, nie byłoby problemu, tak? Jakiś Ibera dla rolnictwa można by było kupić, tak? Można by było kupić jakieś przetwórstwo rolne, można by było kupić jakąś technologię nową, nowe technologie. Można by było kreować i to byłoby polskie. I takich funduszów finansowanych z kapitału polskiego mogło być dużo, bo Polskę ma taki kapitał, tak? Tylko raz, że rozdrobniona, może nad bardzo, podzielona i systemowo system skorumpowany, czyli system skorumpowany, który daje silne impulsy, że to, co zbudujesz, to i tak weź się, bo nie ma żadnej obrony w sensie systemowym, tak? Na poziomie strategicznym, że nas powinien system chronić przed wzrostem złotówki, import, eksport, że powinniśmy dbać o surowce, tak? Energetyczne, ropa, węgiel, na jakim poziomie mamy gaz, energię elektryczną. To powinniśmy mieć wszystko opanowane, że powinniśmy dyktować w tej części Europy, ile kosztuje energia elektryczna. I wszystkie te elementy, które by jakby pozbawiały nas systemowo tego wzrostu, powinniśmy eliminować, tak? Powinniśmy się wyzwalać z tego systemu. Jeżeli brakuje nam energii, to trzeba ją wykopać z ziemi, tak? Spalać przemysłowo. Nie mówię tutaj o spalaniu kopciuchów i likwidowanie kopciuchów na poziomie poszczególnych domów, ale przemysłowo powinniśmy spalać. Są takie technologie, że tej emisji gazów cieplarnianych nie ma tak dużo.
Spalać pod ziemią gaz łupkowy, pod ziemią spalać, kopać te nośniki energii, które by wpływały na naszą kondycję systemu i naszą kondycję naszych przedsiębiorstw. I zachęcać właśnie do tworzenia funduszy inwestycyjnych. Są różne mechanizmy ekonomiczne, które by nam mogły pomagać, tak? I taki przedsiębiorca, który się rozwinął w Polsce, mógłby w takie fundusze wchodzić, mógłby taki fundusz zarabiać i gromadzić te firmy, które są narażone na prywatyzację i mogą być wyprzedane w rękach pozasystemowych, czyli nie będziemy mieli nad nimi kontroli w sensie systemowym, czyli na przykład stracimy możliwość kreowania polityki kadrowej, tak? Wszystko idzie w odstawkę, tak? Nie mamy edukacji, nie mamy nowych technologii, nie możemy tych pracowników chronić. Jesteśmy jakby w niewoli. Dlatego najważniejsza rzecz to jest właśnie, i do tego pytania jakby chcę wrócić, że to zamknięcie tej śluzy to jest po prostu, to jest pytanie w referendum. Czy my chcemy Polski z własną konstytucją suwerennej, czy chcemy Polski, czy chcemy Europy Federalnej, która Polska miała wchodzić w tą część Europy Federalnej. To jest pierwsze referendum. To jest referendum. Wtedy byśmy to zamknęli. Wtedy byśmy zamknęli i zaczęli tą ekonomię, makroekonomię na skali Polski regulować. Drugie referendum to jest referendum konstytucyjne, czyli system, który by wspierał te rozwiązanie. Bo drodzy Państwo, jeżeli my uzyskamy kontrolę nad swoim państwem, to możemy robić no, różne fundusze, fundusze międzynarodowe, tak? Możemy z kilku krajów, takich, o których mówiłem, które jakby w naszej strukturze nie były bezpośrednio odpowiedzialne za nasz stan naszego państwa, możemy zrobić fundusz międzynarodowy, tak? Czyli jakąś fundusz międzynarodowy, jakieś akcje i możemy robić takie inwestycje jak CPK. Nie ma problemu. Ile kosztuje CPK? Tworzymy z różnych państw. Polska, Czechy, Rumunia, Inne. I mamy na finansowanie. Tylko tak jak jest, że jak tu jesteśmy nieskłonni do, czy nie mamy możliwości samostanowienia, no to tak samo tu nie mamy możliwości. Na poziomie podstawowym nie mamy możliwości, a to nie mamy na podstawie międzynarodowym. A Polska jest krajem, która mogłaby to spokojnie takie przedsięwzięcia realizować. Bez trudu. Bez trudu. Z jakby sposobem myślenia, narracji typowo polskich, tak? To można spokojnie. Możemy mieć lotnisko, możemy mieć jakieś elementy z infrastruktury, tak? Możemy razem, nie wiem, drogowe, drogi. Możemy mieć z tego funduszu opłacane, budować i czerpać z tego korzyści, albo wykorzystywać jako do element większej całości drogi. Możemy rurociągi, gazociągi. Możemy te wszystkie elementy spajać. Możemy jakieś, nie wiem, generować przed spekulacjami, skupywać złoto. To są, drodzy Państwo, wszystkie te elementy, które można zrobić, można je poukładać. Tylko potrzebujemy tego, żebyśmy się wszyscy ze sobą zjednoczyli. I dlatego tworzę taką koncepcję, nie nazywałbym to partią, ale tworzyłbym taką optykę typowo polską, że jeżeli odrzucimy te wszystkie mechanizmy, które dzisiaj nas dzielą, te wszystkie elementy nowoczesnego wpływu na naszą percepcję, jeżeli odrzucimy i się zjednoczymy, będziemy działać, czy tutaj na poziomie lokalnym i łączyć się w grupy we wszystkich większych miastach i tworzyć siłę, to nam się to uda. Dlatego teraz jest czas zmiany, teraz czas na to, żebyśmy mogli wykorzystać ten moment i wierzę w to, że Polacy mają tą siłę jednoczenia się w takich właśnie sytuacjach, przed którym stoimy. Więc drodzy Państwo, dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, żegnam. Do widzenia.